Być może w całej historii ludzkości nigdy nie było tak łatwo sięgnąć po przyjemność, jak dziś. Wystarczy jedno kliknięcie, jedno przesunięcie palcem po ekranie i docieramy do obrazów, dźwięków, fantazji, które jeszcze tysiące lat temu były nie do pomyślenia. Ale równolegle z tą dostępnością rozlewa się cicha fala. Pustki po rozkoszy, poczucia utraty kontroli, wstydu, który wraca po każdym spełnieniu, które wcale nie przynosi spełnienia. To już nie jest tylko kwestia moralności, ani słabej woli. To objaw czegoś głębszego. Carl Jung powiedział kiedyś, to co wypieramy w cieniu, wraca, by nami rządzić. A co jeśli uzależnienia, zwłaszcza te związane z pożądaniem, nie są po prostu zachowaniami, a raczej skutkiem przerwanego dialogu między świadomością a nieświadomością? Bo to, co nazywamy pożądaniem, nie zawsze płynie z instynktu. Czasem to zniekształcony język duszy. Nie chcemy tak naprawdę ciała drugiej osoby. Chcemy być zauważeni, dotknięci. Chcemy zniknąć w kimś, bo w środku czujemy się zbyt samotni, zbyt niewidzialni. Dziecko, które nie było przytulane, słuchane, które było emocjonalnie opuszczone, nie uczy się miłości. Uczy się marzyć. Marzyć o świecie, w którym jest wybrane, przytrzymane, pożądane. A gdy dorasta, pożądanie staje się próbą przywołania wspomnień, których nigdy nie było. Ale im bardziej szuka, tym bardziej czuje brak. Bo rany z dzieciństwa nie da się uleczyć dopaminą. Najnowsze badania neurologiczne są jednoznaczne. Dopamina to nie przyjemność. To mechanizm poszukiwania, obietnica nagrody, nie nagroda sama w sobie. Więc kiedy czujesz podniecenie, to nie znaczy, że jesteś szczęśliwy. To znaczy, że mózg obiecuje ci, że szczęście nadchodzi. Ale im większa ekscytacja, tym głębszy upadek po niej. Jung mówił, człowiek nie znosi pustki, więc wypełnia ją czymkolwiek. A w współczesnym świecie jednym z najczęstszych wypełniaczy tej pustki stało się pożądanie. Nie dlatego, że jesteśmy słabi, ale dlatego, że boimy się zostać opuszczeni. Boimy się, że jesteśmy bez znaczenia, a najgłębiej boimy się siebie.
Nie można też zapominać, że w każdym z nas żyje coś, co Jung nazywał cieniem. To przestrzeń wypełniona emocjami, które wyparliśmy. Gniewem, zazdrością, żądzą władzy, chęcią kontroli i bólem odrzucenia. Kiedy ich nie uznamy, nie zintegrujemy, zaczynają przejawiać się pod innymi postaciami. W pozornie niewinnych fantazjach, przymusowej stymulacji, powtarzających się zachowaniach. Jung nie twierdził, że pożądanie jest złe, ale kiedy staje się jedynym ujściem dla cienia, przestaje być wyrazem życia. Staje się sygnałem rozchwiania. Pamiętam pewnego trzydziestokilkolatka, z którym pracowałem, wyznawał, że za każdym razem, kiedy czuł presję w pracy, zamiast odpocząć, porozmawiać, posłuchać ciała, uciekał w świat pornografii, by się uspokoić. Ale to nie powtarzalność bolała najbardziej. To rosnąca pustka po wszystkim. Gdy zeszliśmy głębiej, pojawiło się wspomnienie z dzieciństwa. Ciemny pokój, w którym płakał, a matka nie przychodziła. Zostawiony sam. I wtedy zrozumiał, nie szukał orgazmu. Szukał kogoś, kto zostanie. Prawdziwe pytanie Z nie brzmi więc, dlaczego nie mogę kontrolować swojego pożądania, tylko czego przez nie naprawdę szukam. To właśnie takie pytanie Jung zaprosiłby cię, byś zadał sobie sam. Bo dopiero kiedy przestaniemy traktować pożądanie jako pokusę, a zaczniemy widzieć je jako symbol, możemy rozpocząć proces przemiany. Nie po to, by je zdusić, ale po to, by zrozumieć, skąd przyszło. I to, to jest początek wolności. Gdy człowiek utknie w wirze powtarzającego się pożądania, pierwsze, co przychodzi na myśl, to słabość, brak silnej woli albo upadek moralny. Ale Carl Jung spojrzałby na to inaczej. Dla niego nie chodzi o moralność, ale o rozdzielenie. Stan, w którym umysł rozszczepia się między tym, czego pragnie, a tym, czego się boi. I to właśnie w tej szczelinie wkrada się cień. Część nieświadoma, ta, która przechowuje nasze wspomnienia, emocje, rany, nie kieruje się logiką, nie rozróżnia dobra od zła, prawdy od iluzji. Ona tylko odtwarza to, co znajome. Jeśli ktoś jako dziecko nie czuł się kochany, będzie przyciągany do sytuacji, obrazów, emocji, które odtwarzają dokładnie to samo uczucie, nawet jeśli są bolesne.
Nie dlatego, że chce cierpieć, ale dlatego, że jego umysł uznał to za normalne. W psychoterapii analitycznej nazywamy to przymusem powtarzania. Nie jesteś uzależniony od przyjemności, jesteś uzależniony od znajomego bólu. To właśnie ta znajomość sprawia, że zachowania seksualnie kompulsywne wydają się znajome, oswojone, pozornie pod kontrolą. Jeśli twój mózg przyzwyczaił się do uciekania w bodźce erotyczne, by uniknąć dyskomfortu emocjonalnego, stworzył sobie neurologiczną ścieżkę. Jak ścieżka na łące, wydeptana tysiącami kroków. I co ciekawe, im bliżej jesteś prawdziwej zmiany, tym silniejsze będą stare pokusy. Jung powiedział, nie ma przebudzenia, które nie prowadzi przez cień. Gdy zbliżasz się do swojej wolności, do pragnienia głębokiego połączenia, ego, bojąc się utraty kontroli, podsyła ci falę pragnień, by zawrócić cię z drogi. Bo zmiana to nie tylko porzucenie nawyku, to śmierć starej tożsamości, a nikt nie chce umierać, nawet ego. Wyobraź sobie to. Próbujesz przestać oglądać treści erotyczne. Dzień pierwszy – czujesz pustkę. Dzień drugi – pojawia się dyskomfort. Dzień trzeci – fala pokusy uderza z całą siłą. I ta myśl – tylko ten jeden raz. Ale jeśli w tym momencie zatrzymasz się i zajrzysz głębiej, zobaczysz, co tak naprawdę się dzieje. Może to strach, że nikomu nie jesteś potrzebny. Może to poczucie, że nie masz znaczenia. Ta fala to nie znak porażki. To sygnał, że stare mury się kruszą, a pod nimi jesteś ty. Nagi, wrażliwa, ale bardziej prawdziwy, prawdziwa niż kiedykolwiek. Carl Jung wierzył, że większość tego, co nazywamy uzależnieniem, to istota dusza, która się zgubiła. Nie wie, kim jest, jeśli nie robi tego, co uzależniające. I dlatego, kiedy porzucasz stare schematy, pojawia się odrętwienie, zagubienie. Nic cię już nie ekscytuje. Wszystko wydaje się puste. Ale to nie bezsensowna pustka. To cisza, w której nowe znaczenie dopiero się rodzi. Jak popiół po pożarze. On nie jest końcem. Jest warunkiem, by mogły wyrosnąć nowe korzenie.
Znam człowieka, który po sześciu miesiącach życia w abstynencji seksualnej powiedział: świat nie wydaje mi się już tak ekscytujący, ale przestałem bać się ciszy. Dla Junga to byłby znak głębokiej przemiany, bo kiedy przestajesz uciekać od swoich emocji, wchodzisz w królestwo autentyczności. Nie potrzebujesz już stymulacji, by czuć, że żyjesz. Wystarcza twoja obecność. Uzdrowienie nie przychodzi jak błysk, jak cud, który wszystko zabiera. Przychodzi jak ciche przesunięcie, kiedy zaczynasz zadawać pytania zamiast reagować, obserwować zamiast uciekać, akceptować zamiast walczyć. I właśnie tam, w tej trudnej, niewygodnej ciszy, zaczynasz słyszeć głos duszy. To, co Jung nazywał jaźnieją, najgłębszą, najprawdziwszą częścią ciebie. Ale żeby tam dotrzeć, trzeba mieć odwagę przejść przez krainę, którą wcześniej zasłaniało pożądanie. Nie po to, by z nim walczyć, ale po to, by zrozumieć, dlaczego się tam pojawiło. I właśnie wtedy odzyskujesz wolność.
Po pewnym czasie odrzucania starych impulsów, po tym jak zrezygnujesz z łatwej stymulacji, z natychmiastowej przyjemności, z hałasu dopaminie, pojawia się coś, czego nikt się nie spodziewa. Pustka. Cisza tak głęboka, że aż niewygodna. Dla tych, którzy przez lata żyli w pętli pokus i bodźców, ta cisza nie jest wyzwoleniem. Jest stratą, utratą kierunku, utratą energii. Czasem utratą poczucia, kim się w ogóle jest. To moment zamieszania, ale również rozdroże. Miejsce, gdzie stary obraz siebie zaczyna się rozpadać, a coś nowego dopiero próbuje się narodzić. Carl Jung nazywał ten etap przestrojeniem, chwilą, gdy ego przestaje ścigać to, co je kiedyś definiowało, ale jeszcze nie wie, w co wierzyć teraz. Jak statek, który opuścił port, ale jeszcze nie widzi drugiego brzegu. Największym lękiem w tej fazie jest poczucie braku sensu. Bez dawnej euforii, bez dopalaczy emocjonalnych, życie wydaje się puste, ale to nieprawda, to tylko faza przejściowa.
Czas, w którym uczysz się odróżniać między sztuczną żywotnością a prawdziwą siłą życiową. Mam przyjaciela, który przeszedł przez ten etap. Przez ponad dekadę był uzależniony od seksu. Uciekał w niego przed samotnością, presją, poczuciem niższości. Kiedy zaczął prawdziwą transformację, nie tylko przestał działać impulsywnie, ale też weszedł głęboko w proces analitycznej terapii. Opisał tę fazę jako emocjonalną pustynię. Nic go nie cieszyło, nic nie poruszało. Ale zamiast wrócić do starego, usiadł z tą pustką. I wtedy, zupełnie niespodziewanie, pojawiło się wspomnienie. Tęsknota za matką. Popołudnie z dzieciństwa. Siedzi sam, czeka, aż mama wróci, ale nikt nie przychodzi. Po raz pierwszy zapłakał. Nie z powodu uzależnienia, ale z powodu tęsknoty. I wtedy zrozumiał, przez te wszystkie lata nie był uzależniony od seksu. Był uzależniony od poczucia, że ktoś jest obok. Właśnie wtedy zaczęło się prawdziwe uzdrowienie. Jung wierzył, że najgłębsze pragnienia nigdy nie są tylko cielesne, zawsze są symbolami, językiem, którym dusza próbuje wyrazić to, co zostało stłumione. Kiedy przestajesz karmić stare formy pożądania, dopiero wtedy mogą się ujawnić twoje prawdziwe potrzeby. Pragnienie połączenia bez lęku, tęsknota za życiem z sensem, albo po prostu bycie sobą bez masek i udawania. Ale żeby to się stało, trzeba pogodzić się z utratą dotychczasowej tożsamości. Nie jesteś już tym, który walczy z nałogiem. Stajesz się człowiekiem, który uczy się słuchać siebie. Pytanie nie brzmi już, jak mam kontrolować pożądanie, ale czego naprawdę pragnę, kiedy zrzucę wszystkie maski. I przez większość czasu odpowiedź nie przychodzi od razu. Ona potrzebuje przestrzeni, potrzebuje ciszy, potrzebuje cierpliwości, której współczesny świat nigdy nas nie nauczył. Ale jeśli wytrwasz, jeśli nie spróbujesz wypełnić tej pustki za szybko, to, co się pojawi, nie będzie już przymusem. Będzie Szeptem tego, co prawdziwe. Może to będzie nowy pomysł, może głębsza relacja, może miłość do samego siebie, po raz pierwszy nieskażona wstydem ani winą. Carl Jung jakoś napisał: nie stajesz się oświecony przez wyobrażanie sobie światła, lecz przez uświadomienie sobie ciemności. I właśnie tutaj, gdy pożądanie przestaje cię kontrolować, gdy nie szukasz już przyjemności jako formy przetrwania, wchodzisz w to światło. Nie oślepiające, nie euforyczne, ale ciche i klarowne. I wtedy przestajesz bać się, że stare pokusy wrócą, bo już wiesz, nie musisz za nimi iść.
Kiedy uzależnienie już przycichło, a cisza stała się nowym stanem normalności, pojawia się kolejne wyzwanie. Nie są to już gwałtowne wybuchy pragnienia, lecz momenty subtelne, rozmyte, w których stoisz na granicy. Możesz wrócić do starego nawyku albo wybrać coś innego. Carl Jung podkreślał, człowiek dojrzewa dopiero wtedy, gdy potrafi zobaczyć swoje impulsy, ale nie dać się nim prowadzić. W tym etapie ważne nie jest to, że już nie czujesz pożądania. Ważne jest, jak na nie patrzysz. Nie walczysz, nie ulegasz, jesteś pośrodku i wybierasz. A ten wybór w ciszy, w świadomości jest uosobieniem siły głębszej niż dyscyplina. Wewnętrznej wolności. Jest coś, o czym Jung mówił wielokrotnie, ale co dziś łatwo się pomija. Cień nigdy nie znika. Nie da się unicestwić tej ciemniejszej strony w nas, impulsów, wspomnień, pragnień, które trudno przyjąć. Ale można nauczyć się z nią żyć, nie jako wróg, lecz jako część siebie. Bo cień, jeśli go tłumisz, zawsze znajdzie sposób, by się ujawnić. Ale jeśli go uznasz, może stać się siłą. Jak dziki wilk. Zamknięty gryzie. Oswojony staje się wiernym towarzyszem. Z pożądaniem jest tak samo. Kiedy przestaje cię kontrolować, może stać się potężnym źródłem kreatywności.
Znam pewnego artystę. Przez lata uzależniony od seksu, używał go jako formy znieczulenia. Kiedy było mu źle, uciekał w cielesność, by nie czuć bólu. Ale w pewnym momencie coś się zmieniło. Postanowił nie wypierać już pożądania. Nie uciekać. Zaczął o nim malować. Za każdym razem, gdy wracał impuls, pytał, co dziś chcesz mi powiedzieć? I pozwalał kolorom odpowiedzieć. Powstałe obrazy nie były pornograficzne, nie były dosłowne, były głębokie, ciche. Nasycone emocją, która długo była stłumiona. Nie pokonał pożądania. Współpracował z nim. Jak z przewodnikiem na drodze do samego siebie. To właśnie Jung nazywał zjednoczeniem przeciwności. Stanu, w którym nie ma już wojny między dobrem i złem, tylko wewnętrzna spójność. Kiedy dotrzesz do tego punktu, wydarza się coś niezwykłego. Pragnienia już cię nie przerażają. Mogą się pojawić, ale ty nie reagujesz. Po prostu patrzysz i z tej obserwacji wybierasz nie działać. Nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że już nie potrzebujesz. To chwila, która świadczy o głębokiej przemianie. Jak ktoś, kto kiedyś był uzależniony od nikotyny, a teraz może trzymać papierosa w ręce i nie czuje potrzeby zapalenia. Nie dlatego, że nienawidzi dzimu, ale dlatego, że znalazł coś ważniejszego, dlaczego chce żyć. Jung pisał, nie możemy zmienić niczego, dopóki tego nie zaakceptujemy. Potępienie nie wyzwala. Ono tłumi. Dlatego prawdziwe uzdrowienie nie zaczyna się od eliminacji pożądania. Zaczyna się od patrzenia prosto w nie, nazywania go po imieniu i słuchania jak wiadomości od duszy. I właśnie w tym akcie patrzenia pożądanie traci swoją władzę. Nie jest już demonem, ale przyjacielem, który był niezrozumiany. Nie musisz go wypędzać, wystarczy patrzeć wystarczająco długo, aż zrozumiesz, dlaczego w ogóle się pojawiło.
I kiedy już to wiesz, możesz go spokojnie puścić wolno. Na tej drodze nie stajesz się czystym w fałszywie moralnym sensie. Pozostajesz człowiekiem z instynktem, z uczuciami, z chwilami słabości. Ale nie jesteś już definiowany przez te części. Stajesz się stabilny, nie dlatego, że nie masz cienia, ale dlatego, że nauczyłeś się iść z nim ramię w ramię, bez pozwolenia, by to ono prowadziło. To siła cicha, głęboka. Nie musi krzyczeć. Wystarczy, że jest. I to właśnie tam rodzi się prawdziwe poczucie własnej wartości.
A potem, po wszystkich maskach, po tych samych cyklach i bolesnych prawdach, które wreszcie wyszły na światło dzienne, pozostaje coś jeszcze. Cisza. Ale to już nie ta rozpaczliwa pustka. To przestrzeń pełna możliwości. Nie ma już kogo obwiniać, nie ma się czego trzymać, nie ma nic do udowodnienia. Zostajesz tylko ty, nagi, świadomy, stojący naprzeciw samego siebie. I właśnie ten moment Carl Jung nazywał początkiem procesu indywiduacji. Gdy ego przestaje szukać cienia, by go wypierać, albo ideału, z którym mogłoby się utożsamić. Zamiast tego zaczyna słuchać głosu duszy. Na tym najgłębszym poziomie mężczyzna już nie walczy z cieniem, nie próbuje kontrolować kobiety, nie musi zdobywać świata. Zamiast tego uczy się integrować. Widzi ciemność jako przedłużenie światła. Rozumie, że prawdziwa siła nie polega na ukrywaniu ran, lecz na tym, że potrafi z nimi iść dalej. Wolność to już nie władza nad innymi, to puszczenie potrzeby kontroli, by móc w pełni być obecnym. Bo tak naprawdę każda podróż na zewnątrz, czy to za miłością, uznaniem, czy sukcesem, jest odbiciem podróży wewnętrznej. Szukasz kobiety nie dlatego, że ci jej brakuje, ale dlatego, że szukasz zagubionej części swojej duszy. Jesteś zazdrosny nie dlatego, że ktoś się zmienił, ale dlatego, że twoje ego nie jest jeszcze zakorzenione. Manipulujesz, kontrolujesz, zaprzeczasz nie z pozycji siły, ale dlatego, że wewnętrzne zranione dziecko krzyczy o uwagę. Aż w końcu przychodzi dzień, w którym już nie chcesz nikogo posiadać. Nie potrzebujesz, by ktoś potwierdzał twoją wartość. Nie widzisz w kobiecie ani wybawienia, ani zagrożenia. Po prostu patrzysz. Jak na człowieka, jak na duszę, jak na lustro.
I właśnie wtedy stajesz się prawdziwym mężczyzną, nie dlatego, że pokonałeś świat, ale dlatego, że pogodziłeś się z sobą. Carl Jung powiedział, kto nie zmierzy się ze swoim cieniem, będzie przez niego kierowany z tyłu i nazwie to przeznaczeniem. Ale ten, kto odważy się wejść w mrok, przejść przez labirynt pożądania, bólu i nieświadomych wzorców, znajdzie światło. Nie na zewnątrz, ale w samym centrum chaosu. Nie przez zniszczenie cienia, ale przez wzięcie go za rękę i przejście przez noc. I gdy to wszystko przejdziesz, dzieje się coś niezwykłego. Nie musisz już przyciągać, zabiegać, imponować. Twoja obecność już jest siłą. Twoja cisza jest punktem oparcia. Twoja wewnętrzna wolność budzi coś uśpionego w innych. I nie musi, by ktoś to dostrzegł, bo ty już jesteś pełen. W końcu nie potrzebujesz, by ktoś cię rozumiał, ale poprzez rozumienie siebie stajesz się schronieniem dla tych, którzy są w drodze. To właśnie Jung nazywał światłem z wewnątrz. Światłem, którego świat zewnętrzny nie może zgasić, bo zrodziło się w twojej własnej przepaści.